Hejka wszystkim, dzisiaj mamy vlogmas dzień szósty, czyli Mikołajki. Mega się cieszę, bo jest taka niedziela, luźniejszy trochę dzień. E, jeden Mikołaj już u mnie był, zostawiłam, <laughs> zostawił prezent w butach i mam też prezent od rodziców, który dostałam, więc Wam pokażę, co tutaj ciekawego dostałam. Oczywiście słodkości nie mogło zabraknąć, także mam tutaj dwupak tofifi, ja tofifi bardzo lubię, ale będę starała się oczywiście jeść z umiarem. E, I tutaj mam e, dokładnie bransoletka jest w jednym opakowaniu, którą mam już na rączce, a w drugim był po prostu do tego taki słonik z podniesioną trąbką. Także będę zbierać sobie tutaj kolejne charmsy i e, bransoletka będzie uzupełniona. Także na razie zaczynam przygodę z tą bransoletką. Bardzo śliczna i naprawdę mega mi się podoba. Także dzisiaj taki luźniejszy dzień, a na czternastą mam tylko jedną rzecz do zrobienia na studia, a potem jeszcze szkolenie ze studiów. Ogólnie na tych, o tych studiach ja Wam za dużo nie mówiłam, bo ja pierwszy rok studiowałam, bo ja już jestem teraz drugi rok po szkole. Pierwszy rok studiowałam e, kos kosmetologię, psychologię w biznesie i niestety no, nie byłam z tego w ogóle zadowolona. Po pierwszym roku stwierdziłam, że totalnie nie jest dla mnie i przeniosłam się na kosmetologię. I tutaj zobaczymy, jak będzie. Jak na razie jestem zadowolona, ale też nie ma za dużo co opowiadać, bo no, nawet jeszcze półrocze się nie skończyło moje pierwsze, także dopiero jak bardziej się to wszystko zagłębię i będę miała jakieś doświadczenie i będę mogła coś się wypowiedzieć na tym temacie, to mogę Wam powiedzieć, gdzie studiuję, co robiłam i jak w ogóle wygląda ten kierunek, jaka specjalizacja i tak dalej i tak dalej, bo ogólnie ta szkoła, do której chodzę, jest też w innych miejscach w Polsce, bo jest w Bydgoszczy, w Toruniu, w Warszawie, także może Wam coś to da. No a na daną chwilę to tyle. Ja idę robić obiad, no i potem zabieram się do studia. Może potem jeszcze pójdziemy sobie na rynek, bo podobno już jest wszystko ładnie ubrane, także zobaczymy. No a na daną chwilę zabieram się za obiad, a potem trochę roboty ze studiami.
Trzymaliśmy się w domu i tutaj kupiłam grzane wino, mają też domóweczkę, czyli to jest taka nalewka, herbatę, cappuccino, możecie się tak sobie tutaj zatrzymać, jak spacerujecie po rynku, wypić, no i iść dalej. Z racji tego, że wszystko zamknięte, to taka fajna alternatywa. Okej, hejka, sobie postawiłam tutaj telefon, troszkę słabsze światło jest, ale nie jak już będzie. Byliśmy się przejść ogólnie na rynku, takie tam spacer taki, popatrzeć w ogóle, co tam ciekawego w Poznaniu jest na rynku. No i powiem Wam, że serio dosyć smutnie to wygląda, bo w zeszłym roku był taki piękny jarmark e, bożonarodzeniowy na Placu Wolności, super to wyglądało, było takie Poznań, a ja to mówiłam, po prostu taka wielka, wielkie koło, które się kręciło, dużo takich domków, sprzedawali to grzane wino i w ogóle był taki klimacik fajny, a teraz pustki, w sensie dużo ludzi, ale tak naprawdę mm, lokale wszystkie pozamykane i nie czuć tak tego ciepła, takiego bijącego, tylko po prostu wszyscy chodzą i tyle. Ale fajna była właśnie opcja, jaką pokazywałam w tym domu, tam sobie wypiłam grzane wino. No także coś tam kombinują, także duży plus. I wstąpiłam do Deals i kupiłam tutaj dwa pudełka w sumie. Jedno takie z napisem ho, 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 ho. Ono było po pięć złotych i tutaj wsadzę kosmetyki na rozdanie, bo planuję dzisiaj dodać rozdanie na profil właśnie z okazji Mikołajek, także śledźcie mojego Instagrama. Na dwóch kontach to wrzucę, także będzie można wygrać fajny zestaw kosmetyków. I drugie pudełko również takie samo, e, tylko bardziej takie właśnie świąteczne, bardziej takie dziecięce, że to powiem. Ja po prostu tutaj schowam prezent dla mojej chrześniaczki, jak go całego skompletuję. No i oprócz tego właśnie tutaj Kupiłam do niej słodkości i to tyle z zakupów z Dealz. <laughs> A oprócz tego chciałam Wam pokazać, jak robię te pomarańcze, także przenosimy się teraz do kuchni, zaraz idziemy i pokażę Wam właśnie całą tą procedurę robienia tych pomarańczy. One będą, one muszą się piec około pięć sześć godzin, więc dopiero taki efekt finalny, jak one powinny wyglądać, pokażę Wam jutro. Dobra, to przechodzimy do robienia tych pomarańczy. I ja sobie wzięłam tutaj trzy pomarańcze, ale tą też skroję. Tutaj mam już szykowane goździki, ale to już na finalny efekt po prostu, żeby włożyć do tych zasuszonych yy, pomarańczy. I teraz te pomarańcze po prostu kroję na takie bardzo cienkie plasterki. Układam na blaszce i około takie sto stopni w piekarniku. Yy, ja bym wstawiała tutaj termoobieg góra dół w zależności i podobno ogólnie ma to się piec około trzech godzin, ale no zdarza się też tak, że może nawet to robić się pięć godzin, w zależności wszystko od grubości tych plasterków. Także jak chcecie to po prostu krócej robić, no to bardzo cienkie plasterki. Ja będę, no i zaraz zobaczycie zresztą, jak u mnie będą te plasterki wyglądały. I tak średnio co trzydzieści czterdzieści minut trzeba obracać, żeby one po prostu z, z obydwu stron się odpowiednio wysuszyły. Ok, mamy tutaj oczywiście kalendarz z Makeup Obsession i lecimy z szósteczką. Tutaj widzę, że szósteczka jest nieco większa. E, tak wygląda nieco jak jedynka, także obstawiam, że może tu być jakiś też puder, bronzer, coś w ten deseń. Dobra, ja sobie pomogę za kamerą. I w szósteczce jest puder do bakingu i powiem Wam szczerze, że mi się on zbytnio nie przyda, także dorzucę go do rozdania. Jeśli chodzi o kalendarz ze słodkościami, to przechodzimy do szósteczki. Ja właśnie jej szukam, ale znaleźć nie mogę. Jeszcze gdzie jest szóstka? Gdzie jest szóstka? Ja pierdzielę. O, jest szósteczka. Także otwieramy. I w środku jest Kinder Bueno, czyli ta taktyka moja co do kolejności jest zachowana. To w sumie zastanawiam się, gdzie są te figurki. Chyba może, że tu będą dwie może figurki. Chyba że tak to zostanie zrobione. Chociaż piętnastka jest też taka duża, to może w piętnastce będzie ta figurka. No dobra. Okej, dobra. To otwieramy też kalendarz adwentowy, jeśli chodzi o szóstkę ze zdrapkami. I tutaj wydaje mi się, że może być coś porządniejszego, bo jednak szósty Mikołajki to może jakaś większa zdrapka nam się tutaj trafi. Dobra, rozwijam.
I mamy tu zdrapkę za pięć złotych, także nawet, zobaczcie, świąteczna kasa od Mikołaja. Super, dobra, to drapiemy to. Ojej, nie mogę podnieść tego. Okej, mam. Dobra, o co tutaj chodzi? Jeżeli, jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygranych liczb, wygrałeś przypisaną na ich kwotę. Aha, czyli takie coś jak ekstra pensja. Wygrane liczby to dwadzieścia dwa, dwa, dwadzieścia jeden. Oj, trochę się ciężko to zdrapuje przez to, że ona była taka zgięta. dwadzieścia dziewięć, dobra. Mhm. Coś mi się wydaje, że nic niestety nie będzie. No i nie ma nawet co dalej drapać, bo nic niestety nie ma. No cóż, także Mikołajki niestety bez żadnej wygranej zdrapkach, ale mamy jeszcze dużo okienek. Zobaczymy. Pomarańcza w piekarniku, ja sobie usiadłam tutaj. Piękny kubek, szklanka z Pepco, kubek z Home and You. Włączyłam chyba Grincha, bo zaczęliśmy go oglądać, ale nie skończyliśmy. Jest kocyk świąteczny, poduszeczka i można chillować.